Ale chwila, chwila! Na zadanie domowe proszę napisać, czym jest dla Was Europa. Minimum dziesięć zdań. Będę sprawdzać, obiecuję.
Przecież to zwykły kontynent. Beznadziejne to zadanie.
Można?
Kim ty jesteś?
Jestem Europą.
Ty? Wyglądasz jak zwykły człowiek.
Tak. Słyszałam, że mnie nie doceniasz. Chodź, pokażę ci coś.
Jak tu pięknie!
Wiesz, gdzie jesteś?
Tak, przecież mieszkam niedaleko.
To zobacz na to.
Wow!
Chodź, pokażę ci więcej.
Gdzie jesteśmy?
Na granicy.
O nie! A ja nie mam paszportu.
Nie potrzebujesz paszportu. Bo jesteśmy w strefie Schengen.
O! Kolejne dofinansowanie.
Z Europą bezpiecznie.
Europo, tu jest ktoś ranny.
Już lepiej?
Dziękuję, Europo.
Europa pomoże każdemu. Już wiem, czym dla mnie jest Europa.
Warto trzymać z Europą!